Na północnym wschodzie Ukrainy, w małej wsi Kapytoliwka, mieszkał Wołodymyr Wokulenko, pisarz, poeta, ojciec. Jego syn Witalij miał autyzm. Dla Wołodymyra to był dar. Powtarzał, on widzi świat inaczej. Chce zobaczyć go jego oczami. Ich dom był skromny, kilka zabawek, niewielka biblioteczka i tatusiowa księga, którą Wołodymyr napisał dla syna. Tam tłumaczył, czym jest dobro, odwaga i że miłość nie potrzebuje słów. Codziennie pisał wiersze, szukając drogi do świata Witalija. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ciszę ich życia rozdarły strzały i wybuchy. Rosyjskie wojska wkroczyły do Charkowszczyzny. Witalij zamilkł, nie rozumiał, dlaczego musi siedzieć w piwnicy i dlaczego wszyscy szeptali. Wołodymyr został z synem, pomagał sąsiadom, dokumentował wydarzenia, prowadził dziennik. W marcu zakopał go w ogródku, by przetrwał, jeśli jemu coś się stanie. dwudziestego drugiego marca żołnierze zabrali ich obu. Po kilku godzinach Witalij wrócił, Wołodymyr nie. Świadkowie pamiętali krzyki z piwnicy sąsiedniej wsi. Potem zapadła cisza. We wrześniu po wyzwoleniu Izjumu odnaleziono ciało Wołodymyra w masowej mogile. Dziennik, który zakopał, wydobyto kilka miesięcy później. Na ostatnich stronach napisał: Byłem ojcem. Wszystko zrobiłem dla mojego syna. Witalij przeżył. Mieszka z rodziną. Nie mówi. Często trzyma książkę ojca i przesuwa palce po literach, jakby słuchał jego głosu.